Jestem zaledwie 3 km za Warszawą, właściwie jej południowymi dzielnicami. Zobaczcie, co tu się dzieje. Paralotniarze, motolotniarze, inni pasjonaci takich podniebnych przygód. Ja zdecydowanie pewniej czuję się na ziemi <laughs> i niosę dla Was prognozy na weekend, a ten będzie iście wakacyjny. Półmetek wakacji za nami, a widać, że sierpień odrabia straty lipca i będzie naprawdę pogoda wymarzona dla tych, którzy wybrali wypoczynek nad wodą na przykład. Ale nie zapominajcie o nakryciu głowy, ochronie przeciwsłonecznej, nie tylko w postaci filtrów. Ja polecam szczególnie te mineralne, ale też o odpowiednim ubraniu. Jasna odzież, naturalna, przewiewna, termoregulująca. Świetnie w taką pogodę sprawdza się len. No i co? Cieszmy się taką pogodą, choć epizodów burzowych nie zabraknie. Gdzie takie się pojawią? Już spieszę nieść te szczegóły. Piątek zapowiada się z temperaturą od 27 stopni w północno-wschodniej Polsce, głównie Suwalszczyzna, już na Warmii i Mazurach będzie około 28-29, w centrum 30, a na południowym zachodzie kraju 32 stopnie. W słońcu znacznie wyższa odczuwalna temperatura. Ciśnienie w Warszawie w południe będzie wahać się na poziomie 1010 hektopaskali. Natomiast to, co ważne, w centrum, nad województwem łódzkim, w części Wielkopolski, na Mazowszu, na Lubelszczyźnie, w województwie świętokrzyskim jest ryzyko wystąpienia burz, które przyniosą opady do 20 mm, przyniosą też opady gradu niewykluczone i wiatr w porywach do 90 km na godzinę. Także w tych regionach szczególnie warto uważać, obserwować niebo i rozsądnie planować ten wypoczynek pod gołym niebem. Natomiast w sobotę burze przeniosą się głównie nad północną część kraju, ale nie zabraknie takiej cudownej pogody. Może być bezchmurne niebo, a po południu może utworzyć się też z tego upału strefa wilgoci, z której właśnie powstaną takie wyładowania. I miejcie to na uwadze wszyscy wypoczywający, czy na Pomorzu Zachodnim, włącznie z Pojezierzem Drawskim, Warmia, Mazury, rejon Zatoki Gdańskiej, ale też Podlasie. Tam mogą pojawić się lokalne nawałnice. To lokalnie występujące zjawiska, ale zawsze niebezpieczne. I w sobotę od 26 do 31 stopni, w centrum 30-31 na południowym zachodzie kraju. Natomiast niedziela przyniesie burzę już na północy i w centrum. Także nie będzie to taka idealna pogoda, bo tych burz nie zabraknie. One mogą być momentami z bardzo porywistym wiatrem, ulewnym deszczem, ale wystarczy śledzić na bieżąco prognozy, obserwować niebo. Polecam zerkać na radary pogodowe, które są dostępne w sieci, bo tam wyraźnie widać komórki burzowe, takie plamy na czerwono zaznaczone, gdzie są w pobliżu. To pozwoli Wam zlokalizować, gdzie taka komórka burzowa się właśnie utworzyła i być może wędruje w Waszym kierunku. Gorąco polecam też nasz serwis tvnmeteo.pl.
I życzę Wam naprawdę cudnego, iście wakacyjnego wypoczynku. Uważajcie na siebie. A tymczasem zobaczcie, jakie cudne sierpniowe widoki tuż pod Warszawą.